Pewnego razu przyszłam na spotkanie dużo wcześniej, niż było one umówione. Spotkanie z prezesem. Zastałam go stojącego przy oknie, zapatrzonego w widok za oknem. W pewnym momencie odwrócił się i po krótkich, kurtuazyjnych powitaniach usłyszałam takie zdanie, że jestem sam z tym wszystkim. Co to znaczy? Zapytałam. Mam zespoły, mam zasoby, mam ludzi, jestem otoczony wieloma ludźmi, a jednak na koniec dnia to ja muszę podjąć tę decyzję i ponosić jej konsekwencje, odpowiedział. Właściwie nie ma w tym nic zaskakującego, ponieważ każdy z nas podejmuje codziennie wiele decyzji i ponosi konsekwencje właśnie wynikające z nich bądź z zaniechania pewnych działań. Pytanie dotyczy chyba bardziej skali wpływu prezesa w odróżnieniu do ludzi, którzy tego stanowiska nie funkcjonują, nie podjęli. A w przypadku prezesów wpływ jest bardzo ogromny, bo jak podaje McKinsey and Company, rola dyrektora generalnego, choć jest trudna, ma proporcjonalnie bardzo duży wpływ na świat, ponieważ około 70 milionów ludzi przychodzi do prezesów w różnych sprawach. W związku z tym być może ból i lęk i żal może być trochę większy, w percepcji oczywiście, w postrzeganiu, w odczuwaniu subiektywnym, ponieważ konsekwencje nie dotyczą tylko jednej osoby bądź bliskiej grupy, tylko dotyczą już całych społeczności, milionów. No właśnie. I tutaj rozmawiamy o tej samotności wewnętrznej, nie fizycznej, tylko wewnętrznej, ponieważ każdy z nas ma swój własny świat myśli, odczuć i niby to jest oczywiste, niby wszyscy to wiemy. Jednak ta samotność w przypadku prezesów, czy dyrektorów generalnych, czy menadżerów wyższego szczebla wydaje się być ceną wpisaną w ten sukces, za ten sukces. A paradoks zjawiska polega, że właśnie ten stan takiej lekkiej samotności jest wpisany w rolę lidera. Jak więc ją okiełznać, tą samotność, jak nie dać się wciągnąć w pewne pułapki wynikające z samotności, z poczucia w ogóle, z percepcji indywidualnej, która często nie jest faktem, tylko jest pewnego rodzaju subiektywnym doznaniem. Co zrobić ze sobą, żeby nie przekształciła się w depresję? Są na to sposoby. Jakie? Zapraszam na www.infinitypowerinternational.pl. Ania Modrzewska.